Polscy Żydzi, którzy zmienili świat. Samuel Goldwyn, a właściwie Szmul Gelbfisz, urodził się siedemnastego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Warszawie. Pochodził z biednej rodziny Abrahama i Hanny Gelbfiszów i był najstarszym spośród szóstki ich dzieci. Jego dom był bardzo religijny, za sprawą ojca mocno poświęcającego się studiom nad Talmudem. Po jego śmierci Szmul udał się w drogę. Drogę, która miała stać się początkiem jego American Dream. Drogę, która była zarówno metaforyczna, jak i rzeczywista. Przeszedł bowiem do Niemiec pieszo, co stanowiło preludium do dłuższej podróży do Ameryki. Ta historia obfitowała w mniej i bardziej chwalebne epizody. Przed dotarciem do U S A Samuel przebywał jeszcze w Anglii i Kanadzie. Podczas pobytu w Królestwie Albionu przywłaszczył obce mienie i żebrał, co jednak nie pozbawiło go wiary w American Dream. Zmienił tam też nazwisko na Goldfish. Finalnie dotarł do U S A, gdzie w tysiąc dziewięćset drugim roku otrzymał amerykańskie obywatelstwo. W Ameryce zaczął robić karierę w handlu rękawiczkami, wykorzystując do tego celu wrodzone predyspozycje biznesowe. Zarobione w ten sposób pieniądze inwestował w rodzący się wówczas przemysł filmowy. Wraz ze szwagrem, a zarazem wspólnikiem, wyprodukował film Mąż Indianki. Był to pierwszy film fabularny w historii nowo powstającego wówczas Hollywood. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy okazało się, że odniósł kinowy sukces, zmienił nazwisko na Goldwyn i ustanowił je nazwą swojej wytwórni filmowej, funkcjonującej od roku tysiąc dziewięćset szesnastego. Owa wytwórnia w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku połączyła się z przedsiębiorstwami Markusa Löwa i Louisa Mayera, którzy, podobnie jak Szmul, byli Żydami z Europy Środkowej. To był początek słynnej na całym świecie wytwórni Metro-Goldwyn-Mayer, czyli popularnej M G M z ryczącym lwem w tle. Szmul Gelbfisz dzięki swojej determinacji wyprodukował blisko sto czterdzieści filmów, z czego aż czterdzieści osiem doczekało się najważniejszych statuetek nagród Oscara. Historia Szmula Gelbfisza z Warszawy, znanego światu jako Samuel Goldwyn, to jedna z najbardziej spektakularnych historii od pucybuta do milionera i obietnicy American Dream. Historii, której sama fabryka snów by nie wymyśliła.